O co?
O co?
No.
O orężada. Dawaj. Jedź.
No mówię ci, że pogonią.
Jedź, nie przegonią.
Pogonią na 100%.
Nie.
Pogonią.
Nie.
Mówię ci.
Nie.
I będziesz musiał iść z daleka. Wysiądź tu, Krzychu, ja wezmę. Jedziemy i kręcimy. Mówię ci, że nas pogonią. Pogonią nas na 100%. O! Jaśka!
O co?
Jaśka! Jaśka!
Gdzie Jaśka?
O tutaj. Kręci.
Zatrę do niej.
O, już nas widzi chyba.
Jadzia.
Dobrze. Pozdrawiam twoich widzów.
Jadzia. Cześć Jadzia.
Nie Jadzia.
Jadzia.
Joasia.
Joasia.
Jadzia.
No ty przyjechałeś, już przyjechałeś, jak już jest po.
Czekaj Jadzia. Chodź Jadzia.
Tak już jest po wszystkim, Rafał.
Nie, tu ma być o 16 jeszcze ten.
Co ma być?
Inscenizacja historyczna.
Już była! Już pożegnanie.
Jak o 16?
Nie, już pożegnanie jest.
No co ty? No to chodź, pokręcimy i tak. No.
Ja muszę. Dzień dobry. Jak ona się nazywa?
A nie wiem. Nie wiem tego, jak się nazywa. Bo to nie mój jest.
A czy?
Mojego znajomego. Nie wiem, jak ma na imię.
Nie wiesz, jak ona się nazywa?
Nie wiem jak.
Ale ładna. A to koń czy kaszka?
Klaczka.
Kaszka, tak? Aj ty. Aj ty. Dobra, nie jesteś, dobra. Masz, nagraj mnie.
Sercem Białystok.
Ej!
Centrum Szkół Mundurowych.
Co to znaczy? Jeszcze raz?
Centrum Szkół Mundurowych.
Centrum Szkół Mundurowych, a.
Masz, nagraj.
No.
Nie.
Obcałował konia. Ops.
Ostrożnie.
Ostrożnie, żeby ci nie kopnął, bo jak się przestraszy.
Nie kopcie, nie martw się pan.
Nie, z koniem nigdy nie wiadomo.
Ja chodziłem koło koni.
No, Krzysiek, nie atakuj konia. <laughs> A to pan hetmanem jest, Branicki?
Słucham?
Pan hetmanem? Nie.
Nie, ja tylko technicznym.
O taką mać my mieliśmy, identyczną.
Dobra, weź, to już koniec, jedź do samochodu, rozbierz się i pojedziesz.
No, widzicie, jaka radość?
W domku? Na imię? Gawerem, tak? To koń, tak?
No to ciekawe, że pana o imię nie pyta, tylko konia.
Nie?
Trochę jakby faux pas bym powiedział. <laughs> Ale trudno.
Zawsze się przyzwyczaiłem, wszyscy wolą. W tym kraju koń jest na pierwszym miejscu.
No cóż, czasem tak bywa, nie?
No tak, bardzo.
Ej, mama,
Bądź zdrów, gaweranie. Pani, kochani, jak ja lubię ich, jak ja kocham ich zwierzęta, bo ja byłem wiele lat w takich zwierzętach. To moje umiłowane życie. A wiesz pan, że ja jeździłem kiedyś, jak młody byłem, to bez tego i bez siodła. Tylko na oklep.
Mama.
Słucham. Słucham. Jeszcze raz pocałować jego?
Ale on mama mówi chyba, nie? To...
Masz.
Konie cierpliwe.
Oj, niżej.
A to nic na siłę, Krzysiek, bo się obrazi.
Niżej, niżej, niżej. Co? Co?
Bo się obrazi, nic na siłę.
Mamy pogłaskać.
To gaweran, koń. Możecie ze mną robić zdjęcia, proszę bardzo.
Łódź.
Proszę bardzo, róbcie. Już? Ze mną?
Tak, tak, dobra.
Dzisiaj pozwalam zdjęcie dla was robić.
Weź, Gabryś, potrzymasz?
A mogę w czapce zrobić?
Masz Emil włóż dla dziewczynki czapkę.
Się przeziębi.
O, chodź jeszcze. O, widzę ładnego konika. Bardzo ładnie.
Nie?
Dzień dobry.
Zabiera pan konia?
A co?
Proszę stąd odejść, ja nie zezwalam na żadne filmowanie.
Nie pozwala pan?
Nie, proszę nie dotykać.
Aha, to pan taki jesteś.
No trudno. Masz jeszcze tam dalej, Krzysiek. Krzysiek.
Oldenburska. Araby to malutkie konie.
Krzysiek. Krzyśku, chodź, bo tam pod schodami jeszcze hetman jest chyba.
A gdzie?
Pod pałacem, przed wejściem, widzisz, coś się dzieje.
Ale ja muszę wszystkie konie ucałować. Czekaj.
No to już wycałowałeś wszystkie.
Nie. Tu jeszcze. Ten to nie. O. Jeszcze.
Chodź, chodź, bo ci hetman ucieknie. Ty konie wszystkie poznałeś, a hetmana nie zdążysz poznać, bo ucieknie.
O, odwrotnie kulasy miałem.
To jest Pałac Branickich. Był taki człowiek, który chciał być hetmanem. Wszystkie pieniądze zamiast na armię wydał na pałac i dlatego Polska miała tak słabą armię, że nastąpiły zabory Polski. Taka jest historia smutna.
Widzicie? Drugi raz pokazałem dla was w Białymstoku,
Dzisiaj tu jest Akademia Medyczna w Białymstoku.
jak kocham serdecznie kogo?
Hetmana?
Konie.
Konie? A hetmana nie? Trudno.
O, hetmanki.
Hetmanki, hetmani i cała jego rodzina. Wszyscy poprzebierani. Może zdjęcie z tobą będą chcieli sobie zrobić.
Może. O, tam konie jeszcze.
Jeszcze koń jest jakiś, tak.
O cholera.
Dzień dobry, panie hetmanie.
Dzień dobry, witam.
Można zdjęcie zrobić panu?
Tak, proszę bardzo. Proszę bardzo.
A rynek daj. Daj pan mnie tu buławę, ja będę chciał.
Gdzie buławę? Buława jest hetmana, a ty nie jesteś hetmanem. Dziękujemy.
A robotą rzuciły, no.
A czy to żona pani Izabela, że tak się zapytam? Czy pani Izabela Branicka?
Dziękuję. Do widzenia. Chodźmy.
Tak?
Tak. Chodźmy.
A?
Nie. Chodź.
Nie?
Nie. Przepraszam.
A?
Przepraszam, chodźmy.
A, pani Marysieńka. To gdzie jest hetman?
Tu jest hetman.
Dobra, dzięki.
To hetman?
Proszę bardzo.
Dzięki.
Hetman, tak.
Okej, ale proszę tak nie łapać jednak za statyw, nie?
Hetman przyboczny. Tak? Dobra, dobra.
To...
Sorry.
Panie hetmanie! Halo!
No dobrze.
To już koniec? Ła. Idziemy do koni.
Pan ucieka od Krzyśka.
Idziemy do koni. Koniczku, czekaj! Prrr. Prrr.
O, witam pana prezydenta.
Witam.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
Zdrowia, szczęścia.
Ja przyszedłem ucałować koniczka.
I dużo pieniędzy. I jeszcze raz pieniędzy.
Oj, czekaj, koniczku, czekaj, czekaj, czekaj.
A gdzie hetman jest? Branicki.
No wychodzi, wychodzi.
A to ten mówił, że on jest królem sobieskim. <laughs> To może pan Darek jest hetmanem.
Ona?
Panie Darku, a gdzie jest hetman? Bo tamten mówił, że jest królem sobieskim.
Dobra, ja muszę wsadzić. Dobra, idziemy. Nie nagrywajcie.
Okej.
Nie,
To może pani jest pani Izabela Branicka, czy o co chodzi?
Nie, ja jestem Katarzyna Scholastyka.
Też?
To jest Jan Klemens
Aha, okej.
To? Ewa, poznajesz
Branicki młody.
A.
prezydenta Kononowicza?
Pozdrawiam.
100 lat dla prezydenta. 100 lat.
Maćku.
Co?
Więc tak, będziemy...
Można z panem zdjęcie?
Nie, nie można, przepraszam.
O.
Nie.
Chodź dalej.
Pan jest incognito tutaj. Incoguto.
Chodź dalej.
No. Jak w ogóle pałac się, Krzysiek, tobie podoba, czy nie podoba?
Wycałowałem wszystkie, nie jak pałac, ale konie się podobają.
No. A, no i krótka odpowiedź konkretna na temat w sumie.
Koniczki złote, bardzo miłe,
No. Tak.
serdeczne, różne koloru, fajne.
Każdego konia ucałowałem.
Tak.
Rafał jest świadką.
W sumie tak.
Zgadza się?
No to nawet cierpliwie to znosiły, wygląda na to, że nie były niezadowolone.
Tylko jednego nie ucałowałem, bo nie pozwolił.
Tak. Właściciel zazdrosny był.
Nie wiem.
Zazdrosny.
No. O! Tego ucałowałem? Czarnego?
Chyba tak już. Wydaje mi się, że tak.
Uczestniczy. Dłużej uczestniczy w tych pokazach. O, to tak najspokojniej.
Rafał.
Co? No nagrywam.
Musicie chyba trochę odstąpić.
Widzicie, koń w mojej czapeczce.
W czapeczce ekipy konie. No tak.
Alek, a tutaj jakiś
Jak on się nazywa?
A przepraszam, to może pan jest hetman Branicki?
Nie.
Nie.
Prowadź się pierwszy. Może pójdzie zobaczyć.
Dzień dobry.
Jak zdrówko ogólnie?
A dobrze.
To bardzo dobrze. Co za asekurację będziemy mieli?
No i wszystkie zaliczone konie.
Bardzo uwielbiam konie.
Tak jest. Szczególnie konie mechaniczne w samochodzie pewnie.
Trzy konie? Trzy konie jadą?
Fajnie. Czarna. Obiarek. Fajnie.
No to trzy konie?
Słuchaj się panie, słuchaj się, dobrze.
A co jej, ty? Kopnęło już drugi raz.
No uważaj, nie podchodź, mnie też kopnęła.
No?
Dobra, to jedziemy, tak?
My jedziemy, no bo już rower się...
Czekajcie, super wyglądacie. Ej, podjedź w tym mundurze.
To co, mają jechać?
Krzysiek, podjedź.
Niech jadą. Ile to? 15 minut dla nich. Oby tylko z asfaltu zjechać.
Podjedźcie tutaj, podjedźcie.
Oby przez asfalt.
Boże, buty z ostrogami, kurna, mają.
Chyba tak.
My już doświadczenie mamy w tamtym roku tutaj. Tylko Konrada nie zgubcie, ty, bo jak stanie, że... Dobra, dawaj. No już zaraz składamy. To nie pójdzie.
O, i to jest fajny koń mechaniczny. Można dużo rzeczy zabrać ze sobą. Do takiego. To mi się podoba się.
Krzysiek, chodź pomóż kopie nim.
No?
Mówię, że takie konie mechaniczne fajniejsze są. O takie.
Nie.
Jak nie?
Tak.
A ile rzeczy taki zabierzesz?
A tu przejedziesz się ładnie pięknie.
O, jeszcze cię zrzuci z grzbietu.
O. Chodź.
No.
Już koniec.
Już koniec. Tak to w życiu bywa, że wszystko ma i swój koniec.